Schudłam sześćdziesiąt kilogramów bez operacji i dzisiaj biegam po górach. Anna Kowalska doszła do stu dwudziestu kilogramów i zaczęła odczuwać bóle kręgosłupa. Z zaleceń lekarza wynikało, że musi schudnąć. W bieganiu znalazła coś więcej niż rozwiązanie swojego problemu. Sport stał się jej pasją. Oprócz zmiany fizycznej, całe jej życie uległo przemianie, a w biegach górskich odnalazła na nowo radość życia.
Lekarka nie była ani trochę subtelna, a to miało na mnie ogromny wpływ. W innych okolicznościach być może zignorowałabym to, ale słowa wózek inwalidzki rozbrzmiewały jak ostrzeżenie. Mimo to muszę przyznać, że moją pierwszą reakcją była wątpliwość co do własnych możliwości. Trudno mi było wyobrazić sobie, że mogłabym się zmienić. Byłam tak przyzwyczajona do roli Anny, która spędzała popołudnia na kanapie z podjadaniem słodyczy na wyciągnięcie ręki, że myśl o innym życiu wydawała się nieosiągalna. Jednak po powrocie do domu ta rozmowa nie dawała mi spokoju i być może z obawy zdecydowałam, że muszę spróbować. Bez większego przekonania zapisałam się do pobliskiej siłowni. To był jeden z najbardziej niewygodnych momentów w moim życiu. Do dziś pamiętam, jak przechodziłam przez drzwi i czułam, że wszyscy na mnie patrzą, albo przynajmniej tak to odbierałam. Każdy krok w tym miejscu wydawał się przypominać mi, ona sobie nie poradzi. Pierwszego dnia chodziłam przez piętnaście minut na bieżni i wyszłam wyczerpana. Moje ciało nie było na to przygotowane, a ból i zmęczenie, które poczułam, sprawiły, że zaczęłam się zastanawiać, czy na pewno robię to, co trzeba. Myślałam o rezygnacji. Wiele razy tak naprawdę, ale zmuszałam się, by pamiętać o wózku inwalidzkim. Ten przerażający obraz stał się swego rodzaju duchem, który popychał mnie do przodu, nawet wtedy, gdy nie chciałam. Dzień po dniu wracałam. Chodziłam na bieżni, odczuwając protest każdego mięśnia. Spacer był powolny, a ja pociłam się bardziej niż ktokolwiek inny. Ale zaczęło się dziać coś interesującego. Każdego dnia udawało mi się zrobić trochę więcej. Dodawałam minutę tu, dwie tam. I choć było ciężko, zaczęłam odczuwać małą satysfakcję, widząc, że mimo trudności robiłam postępy. Jedną z pierwszych rad, które otrzymałam na siłowni, było założenie dziennika żywieniowego. Przyznaję, że pomysł notowania wszystkiego, co jem, wydawał mi się obciążeniem, ale w pewnym momencie postanowiłam spróbować. Przez tydzień zapisywałam wszystko, nie zmieniając niczego. To, co zobaczyłam, mnie przeraziło. Spożywałam ponad pięć tysięcy kalorii dziennie, wiele z nich, nawet tego nie zauważając. To odkrycie było szokiem. Wtedy zrozumiałam, dlaczego przybrałam na wadze.
Nieświadomie używałam jedzenia jako ucieczki od wszystkiego. Było moim wentylem bezpieczeństwa na stres, zmęczenie, a nawet smutek, którego nie dostrzegałam. Zdecydowałam, że muszę to zmienić. To nie było łatwe, ale zaczęłam zwracać uwagę na to, co ląduje na moim talerzu. Przy każdym posiłku starałam się ograniczyć to, co wiedziałam, że nie pomoże w moim postępie. I stopniowo to poczucie kontroli przyniosło mi siłę, której nie wiedziałam, że posiadam. Wciąż miałam trudności z opieraniem się pokusie jedzenia wszystkiego, co widziałam, ale za każdym razem, gdy decydowałam się tego nie robić, część mnie stawała się silniejsza. Bieżnia, która wcześniej była nie do zniesienia, zaczęła stawać się moim towarzyszem. Każdą sesję traktowałam jako kolejny krok w stronę odejścia od starej Anny. Zamiast odreagowywać frustrację na jedzeniu, zaczęłam je wyładowywać na bieżni. A najlepsze było to, że waga zaczęła reagować. Dwa miesiące później zobaczyłam coś, w co trudno było uwierzyć. Po raz pierwszy od lat wskazówka wagi była poniżej stu kilogramów. Pamiętam emocje, jakie wywołał ten widok, mieszankę szoku i ulgi. To był wyjątkowy moment. To jeszcze nie była idealna waga, ale był to znak, że jestem na właściwej drodze. Z czasem zaczęłam odczuwać efekty na swoim ciele. Nie łapałam zadyszki tak szybko, a ubrania zaczęły robić się luźniejsze. Stopniowo moja samoocena, która wydawała się zasypana pod ciężarem i rutyną, zaczęła dawać o sobie znać. To było nowe uczucie, rodzaj szczęścia, które prawie zapomniałam, że istnieje. Zbudowałam nową rutynę, a ta kobieta, która wcześniej ledwo podnosiła się z kanapy, teraz wychodziła codziennie, by się wyzwać. Z czasem zdałam sobie sprawę, że nie jestem już taka samotna. Niektóre twarze na siłowni zaczęły być znajome, a ja stopniowo zaczęłam zbliżać się do ludzi, którzy także podążali tą ścieżką treningów. Na początku czułam się tam obco, ale z czasem zaczęłam się integrować i nawiązywać nowe przyjaźnie. Posiadanie kogoś obok, czy to na bieżni, czy podczas treningu, dawało mi nową motywację. To już nie była tylko ćwiczenia dla utraty wagi. Siłownia stała się miejscem spotkań i wymiany doświadczeń. Ci ludzie stali się siecią wsparcia, o której istnieniu nie wiedziałam. Każdy mój mały sukces był witany uśmiechem zachęty lub szczerym gratuluję. Nie pamiętam, żebym kiedykolwiek wcześniej doświadczyła takiej akceptacji. To było tak, jakby każdy tam wiedział, co oznacza każdy krok, każdy gram, który udało się zrzucić. To sprawiało, że jeszcze bardziej wierzyłam w swoje możliwości. Właśnie w tym środowisku poznałam pięciu przyjaciół, z którymi zaczęłam biegać wzdłuż wybrzeża. Na początku ledwo za nimi nadążałam, Ale byli cierpliwi i pomagali mi się nie poddawać. Bieganie na świeżym powietrzu przyniosło mi poczucie wolności, którego nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Czułam wiatr na twarzy i słyszałam szum fal, co dawało mi spokój i poczucie przynależności. Z tymi nowymi znajomościami i coraz bardziej ustabilizowaną rutyną treningową zaczęłam odczuwać coś innego. Chęć życia, która wydawała się uśpiona. Ta Anna, która spędzała dni siedząc bez celu, teraz wstawała wcześnie pełna energii i radości. To było, jakby pojawił się nowy horyzont. Treningi, które kiedyś były ciężkie i męczące, teraz stały się częścią tego, kim się stawałam. Każdy bieg był zwycięstwem i z każdym dniem czułam się silniejsza i bliższa osobie, którą zawsze chciałam być. To nie chodziło tylko o utratę wagi. To było tak, jakbym na nowo odkrywała radość życia, planowania i posiadania marzeń. Zmiana dotyczyła jednak nie tylko mnie. Zaczęłam zauważać, że moje relacje z mężem również się zmieniają. Z każdą nową zdobyczą czułam się bardziej niezależna, bardziej pewna siebie. To, choć nieświadomie, tworzyło między nami dystans. Wydawał się nie rozumieć, dlaczego bieganie i treningi stały się dla mnie tak ważne. Ten dystans był bolesny. Z mężem dzieliliśmy ponad dwie dekady życia, ale nagle wydawało się, że kroczymy różnymi ścieżkami. Za każdym razem, gdy próbowałam wyjaśnić, jak bardzo bieganie zmieniło moje życie, czułam, że nie potrafi tego pojąć. Stopniowo zdałam sobie sprawę, że szukam czegoś, czego on być może nie może mi dać. Wsparcia w czymś, co stało się częścią mnie. I tak doszło do naszej pierwszej poważnej rozmowy na ten temat. Nie było to łatwe. Mówiłam o tym, że bieganie to coś więcej niż ćwiczenia, coś więcej niż sposób na schudnięcie. To mój sposób na odnalezienie siebie, na poczucie się żywą i spełnioną. Wyjaśniłam, że po raz pierwszy odkrywam na nowo chęć życia, robienia planów i dbania o siebie. Słuchał w milczeniu, ale gdzieś w głębi czułam, że dystans między nami wciąż tam był. W kolejnych miesiącach napięcie wzrosło i postanowiliśmy się tymczasowo rozstać. Ta decyzja złamała mi serce, ale jednocześnie czułam, że podążam prawdziwą drogą ku samej sobie. W tym czasie zrozumiałam coś ważnego. Po raz pierwszy zaczęłam nawiązywać relacje ze sobą. Odkrywałam, kim jestem i kim chcę być. I mimo bólu rozstania, to był jeden z momentów, w których czułam się najsilniejsza i najbardziej zdeterminowana, by iść naprzód. W trakcie tej całej przemiany jedna z moich przyjaciółek z siłowni, podekscytowana moimi postępami, zaproponowała mi nowe wyzwanie – udział w biegu ulicznym. Pomysł ten nieco mnie przeraził. Wciąż trudno było mi wyobrazić sobie siebie jako biegaczkę, osobę, która mogłaby wziąć udział w zawodach, nawet amatorskich. Jednak jej wsparcie było tak szczere, że bez dłuższego zastanowienia zgodziłam się.
W dniach poprzedzających bieg zaczęłam zastanawiać się, jak doszłam do tego punktu. Jeszcze kilka miesięcy temu nie mogłam nawet wyobrazić sobie, że wejdę na siłownię, a tym bardziej, że założę numer startowy. Ale oto byłam, kupując swoje pierwsze buty do biegania i planując, co założę na ten debiut. W poranek biegu obudziłam się z przyspieszonym biciem serca, czując mieszankę niepokoju i ekscytacji. Trasa była krótka, tylko pięć kilometrów, ale dla mnie oznaczała znacznie więcej niż sam dystans. Był to sprawdzian wszystkiego, czego nauczyłam się o sobie samej. Dzień był piękny, a miasto oddychało atmosferą zawodów. Gdy bieg się rozpoczął, ogarnęła mnie fala adrenaliny. Na pierwszych metrach czułam, jak serce bije mocno, nogi się rozgrzewają, a ekscytacja bycia tam, biegnąc obok tylu ludzi dzielących tę samą pasję, dodaje mi sił. Biegnąc, pozwalałam myślom swobodnie płynąć. To było tak, jakby każdy krok przypominał mi drogę, którą przeszłam, aby dojść do tego momentu. Nagle zrozumiałam coś ważnego. Nie liczył się czas, w jakim ukończę bieg, ale sama podróż, którą przeżywałam. Nie musiałam pokonać nikogo poza sobą samą. Kiedy przekroczyłam linię mety, poczułam triumf. Pozwoliłam sobie zamknąć oczy i głęboko odetchnąć, chłonąc każdy moment tego osiągnięcia. Rozejrzałam się i zobaczyłam kilku znajomych kibicujących, ludzi, którzy widzieli mnie na siłowni i byli świadkami mojej przemiany. To wsparcie było niezwykle wzruszające. W kolejnych miesiącach moja więź z bieganiem stała się jeszcze silniejsza. Bieganie przestało być tylko częścią mojej rutyny. Stało się moją pasją. To właśnie wtedy otrzymałam niespodziewane zaproszenie. Jedna z przyjaciółek z grupy biegającej nad morzem zaproponowała mi udział w biegu górskim. Pomysł ten zaskoczył mnie. Wiedziałam, że poziom trudności będzie znacznie większy. Bieganie po górach oznaczało stawienie czoła stromym wzniesieniom, trudnym szlakom i przede wszystkim wyzwaniu fizycznemu i psychicznemu, na które nie byłam w pełni przygotowana. Jednak coś we mnie chciało się zgodzić. Coś mówiło mi, że muszę podjąć ten kolejny krok, nawet jeśli droga miała być trudniejsza. Bieg zaplanowany był na kilka miesięcy do przodu, co dawało mi czas na trening i przygotowanie. Zdecydowałam, że mimo wszelkich obaw i wątpliwości chcę udowodnić sobie, że dam radę stawić czoła temu wyzwaniu. Treningi do biegu górskiego wymagały ode mnie ogromnego wysiłku. Zaczęłam wstawać przed wschodem słońca, mierząc się ze szlakami, wzniesieniami i zjazdami, które zdawały się nie mieć końca. Każdy trening był walką z zmęczeniem, bólem i myślami, które nieustannie przypominały mi, jak trudne to wszystko jest. Ale równocześnie czułam, jak rośnie we mnie siła, determinacja, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Podczas treningów przypominałam sobie trudności, które pokonałam na początku i jak każde małe zwycięstwo doprowadziło mnie do tego miejsca.
Nawet gdy zmęczenie było przytłaczające, przypominałam sobie, dlaczego to robię. Dla mnie góra nie była tylko fizycznym wyzwaniem. Była dowodem na to, co już przezwyciężyłam. Każdy krok był potwierdzeniem, że jestem gotowa iść dalej. W dniu biegu poczułam tę samą mieszankę nerwów i ekscytacji, którą odczułam na swoim pierwszym biegu ulicznym, lecz z większą intensywnością. Wiedziałam, że ten bieg będzie inny, bardziej wymagający, bardziej samotny. Wiedziałam, że podczas trasy będę miała tylko siebie za towarzyszkę. I dokładnie tak było. Na górze każda wspinaczka zdawała się testować moje granice. Na niektórych odcinkach trasa była tak stroma, że ledwo mogłam utrzymać równowagę. Moje ciało protestowało, a ból był nieustanny. W momentach skrajnego zmęczenia niemal myślałam o rezygnacji, ale coś we mnie, jakaś siła, o której istnieniu nie wiedziałam, pchało mnie dalej. Na ostatnim etapie widziałam ludzi płaczących i rezygnujących. Trasa zdawała się nie mieć końca, a wszystko we mnie krzyczało, żeby się zatrzymać. Ale wtedy przypomniałam sobie o całej drodze, którą przeszłam, o każdym pokonanym przeszkodzie, który zaprowadził mnie do tego miejsca. Zdecydowałam, że się nie poddam. Przybyłam, by ukończyć ten bieg i to właśnie zrobiłam. Kiedy w końcu dotarłam na szczyt góry i przekroczyłam linię mety, powitały mnie okrzyki zachęty przyjaciół, którzy na mnie czekali. Radość i duma wypełniły mnie po brzegi. Nie potrzebowałam trofeów ani medali. To, co poczułam w tamtej chwili, ta czysta i intensywna radość, była największym zwycięstwem, jakie mogłam sobie wyobrazić. Bieg górski przyniósł mi jasność, której się nie spodziewałam. W trakcie tych godzin wysiłku i bólu odkryłam coś o sobie samej. Byłam silniejsza niż myślałam. Ta siła wykraczała poza fizyczność. Była to siła woli, która popychała mnie do bycia szczerą wobec siebie samej, do szukania tego, co naprawdę przynosi mi szczęście, niezależnie od oczekiwań innych. Z tą nową perspektywą zaczęłam oceniać swoje życie w inny sposób. Uświadomiłam sobie, że przez tak długi czas żyłam, spełniając oczekiwania innych, czy to w odniesieniu do mojego ciała, roli żony, czy nawet moich ambicji. Spędziłam wiele czasu ukrywając się, dostosowując do wzorca, który tak naprawdę nigdy nie należał do mnie. Ta przemiana skłoniła mnie do ponownego przemyślenia mojego małżeństwa. Pomimo wszelkich starań, dystans między nami jedynie się pogłębiał, a próby ponownego nawiązania więzi jedynie podkreślały, jak bardzo nasze drogi się rozeszły. Chciałam żyć intensywnie, doświadczać nowej Anny, która zaczęła się rodzić, a bieganie było tego częścią.
Reprezentowało wolność i siłę, których nie mogłam ignorować. Był to bolesny proces, ale w końcu zdecydowaliśmy się na definitywne rozstanie. To nie była tylko kwestia relacji. Chodziło o odnalezienie własnej tożsamości. I choć zakończenie małżeństwa przyniosło mi głęboki smutek, poczułam też wolność, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Byłam wreszcie gotowa, by podążać własną ścieżką. Z tą nową perspektywą moje marzenia się rozszerzyły. Chciałam kontynuować bieganie, chciałam testować swoje granice i odkrywać, jak daleko mogę dojść. Wtedy ustaliłam nowy cel. Bieg na czterdzieści kilometrów. Ta liczba wydawała się ogromna, ale sama myśl o przygotowaniu się do czegoś tak wielkiego motywowała mnie w sposób nie do opisania. Zaczęłam dostosowywać swoją rutynę, poświęcając więcej czasu na trening, skupiając się na wzmocnieniu ciała i umysłu na nadchodzące wyzwanie. Wyzwania związane z biegiem górskim były liczne i wiedziałam, że muszę być lepiej przygotowana niż kiedykolwiek. Ale teraz miałam jasno określony cel. Coś, co prowadziło mnie na każdym kroku. W tym okresie brałam udział w kilku mniejszych biegach, by doskonalić swoje umiejętności i zwiększać wytrzymałość. Każdy bieg był nową lekcją, nowym testem wytrwałości i dyscypliny. I z każdym przebytym kilometrem rosła moja pewność siebie, podobnie jak determinacja, by osiągnąć ten cel. W trakcie tych intensywnych przygotowań spotkał mnie szok, który prawie zmusił mnie do ponownego przemyślenia wszystkiego. Podczas rutynowego badania odkryto guzek w piersi. Ogarnął mnie ogromny strach. W tej chwili cała moja pewność siebie wydawała się zanikać, a poczucie kruchości mnie przytłoczyło. Czas się zatrzymał, a możliwość walki o zdrowie przerażała mnie do głębi. Na szczęście okazało się, że guzek był łagodny, ale musiałam przejść operację, a potem okres przymusowego odpoczynku. To były trzy miesiące bez zawodów i treningów, miesiące, w których znów stanęłam twarzą w twarz z moimi lękami, niepewnością i kruchością życia. Jednak ten szok, choć bolesny, nauczył mnie czegoś cennego. Uświadomił mi znaczenie każdego dnia, każdego treningu, każdej chwili spędzonej na bieganiu. Bieganie już nie było tylko wyzwaniem fizycznym. Stało się sposobem na świętowanie życia, na docenienie mojego ciała i wszystkiego, co mogłam dzięki niemu przezwyciężyć. Kiedy zakończyłam okres rekonwalescencji, wróciłam do treningów z jeszcze większą siłą i determinacją. Wiedziałam, że muszę szanować swoje ciało, ale wiedziałam też, że jest ono zdolne do znacznie więcej, niż mogłam przypuszczać. Marzenie o czterdziestu kilometrach wciąż tam było, czekało na mnie i byłam bardziej gotowa niż kiedykolwiek, by je zrealizować. Po szoku związanym z guzkiem i całym tym czasie spędzonym na rekonwalescencji, Wznowiłam swoje treningi z nową energią i odnowionym celem. Bieg na czterdzieści kilometrów nie był już tylko celem sportowym. Stał się symbolem wszystkiego, co osiągnęłam i przezwyciężyłam. Był moim sposobem na uczczenie tej drogi, wyzwań oraz momentów bólu i wzrostu, które mnie tutaj doprowadziły. Moje treningi stawały się coraz bardziej intensywne, ale tym razem z głębszym zrozumieniem, co znaczy troszczyć się o swoje ciało. Zaczęłam słuchać go bardziej uważnie, szanując każdy limit, ale również testując każdą wytrzymałość. Każdy poranek spędzony na treningu był celebracją, okazją, by udowodnić sobie, jak bardzo jestem gotowa walczyć o to marzenie. Każdego dnia czułam, że bieg na czterdzieści kilometrów się zbliża. Wiedziałam, że nie będzie łatwo i że często będę stawiać czoła zmęczeniu i wątpliwościom, ale wiedziałam też, że jeśli ta droga czegoś mnie nauczyła, to tego, jak ważne jest, by wierzyć w siebie, by wytrwać i nie dać się zniechęcić. W końcu nadszedł dzień biegu. Powietrze w górach było zimne, a lekką mgłą spowijała pierwsze metry szlaku, nadając scenerii niemal mistyczny, ale też bardziej wymagający charakter. Gdy rozejrzałam się wokół, zauważyłam innych ludzi, którzy tak jak ja byli tam, by się sprawdzić, by odkryć, jak daleko ich ciała i umysły mogą ich zabrać. Wzięłam głęboki oddech i przypomniałam sobie każdą chwilę, która mnie tutaj przywiodła. Wiedziałam, że ten bieg nie będzie tylko sprawdzianem fizycznym. To miało być spotkanie ze mną samą, próba mojej zdolności do wytrwania, niezależnie od przeciwności. Gdy padł strzał startowy, serce przyspieszyło intensywnie, mieszanka ekscytacji i lęku. Na pierwszych kilometrach wszystko szło dobrze. Ciało było rozgrzane, a umysł pełen wiary. Ale im bardziej stromy stawał się teren, tym mniej spokojny był bieg. Nierówny grunt z kamieniami i korzeniami wymagał, bym zwracała szczególną uwagę na każdy krok. Czułam, jak nogi zaczynają ciążyć, a przy każdej wspinaczce oddech stawał się coraz krótszy i trudniejszy. Zimne powietrze gór paliło moje gardło, a pot spływał mi po skroniach, mieszając się z uczuciem wyczerpania, które powoli mnie ogarniało. Ciężar każdego przebytego kilometra zdawał się mnożyć, jakby góra testowała moją determinację. W pewnym momencie podczas szczególnie stromego podejścia poczułam falę wątpliwości. Dlaczego to robię? Czy na pewno dam radę dojść do końca? Myślałam o tym, by się zatrzymać, usiąść, choćby na kilka minut, ale szybko przypomniałam sobie, że to właśnie była droga, o którą walczyłam tak długo. Nie mogłam pozwolić, by zmęczenie wygrało. Z każdym krokiem mówiłam sobie, jeszcze trochę, Anno, tylko jeden krok więcej. Szlak stawał się coraz węższy i bardziej wymagający, a wiatr zaczynał wiać coraz mocniej, przynosząc lodowaty chłód, który utrudniał oddychanie. Spojrzałam w górę i zobaczyłam szczyt góry, wciąż odległy, ale był to mój cel.
Mimo że każdy mięsień protestował, kontynuowałam, pamiętając, że to właśnie szczyt tej drogi miał być dowodem na to, że jestem silniejsza niż jakiekolwiek przeszkody. Przez chwilę poczułam, że łzy spływają mi po policzkach, ale nie były to łzy bólu. To były łzy wdzięczności, mieszanka ulgi i dumy, że zaszłam tak daleko. Ten bieg nie był już tylko aktem fizycznym. Był uznaniem mojej wartości, wszystkiego, co przeszłam, by dotrzeć do tego punktu. Każdy krok przybliżał mnie do linii mety, a gdy w końcu ją zobaczyłam, ogarnęła mnie fala nieopisanej radości. Przekroczenie tej linii nie było tylko zwycięstwem w biegu. Było spełnieniem marzenia, które nigdy nie sądziłam, że mogę osiągnąć. Minęły godziny, a w końcu zobaczyłam linię mety. Ciało było wyczerpane, każdy mięsień zdawał się krzyczeć, ale uczucie, które mnie ogarnęło, było nie do opisania. Gdy przekroczyłam linię, poczułam radość tak czystą i intensywną, że wypełniła każdą część mojego jestestwa. Udało mi się. Przyjaciele, którzy mi towarzyszyli, wiwatowali, a ja poczułam, że w pewien sposób każda osoba, która była częścią mojej drogi, była tam, świętując ze mną. To nie było tylko zwycięstwo w biegu, było to spełnienie czegoś znacznie większego, świadectwo wszystkiego, co przezwyciężyłam, wszystkich wewnętrznych i zewnętrznych barier, które pokonałam. W dniach, które nastąpiły, nie mogłam przestać myśleć o tym, co ten bieg oznaczał. Patrząc wstecz na całą podróż, zrozumiałam, jak wiele bieganie nauczyło mnie o sobie i o życiu. Zrozumiałam, że tak jak na szlakach i górach, życie też oferuje trudne podejścia, momenty zmęczenia, a nawet chęć rezygnacji. Ale również zrozumiałam, że z determinacją i wiarą każdy z nas jest w stanie pokonać przeszkody i dotrzeć na własny szczyt góry. Dziś, dzieląc się swoją historią, mam nadzieję, że każdy, kto ją przeczyta, poczuje się zainspirowany do poszukiwania własnej przemiany, niezależnie od wyzwań, z którymi się mierzy. Nauczyłam się, że siła tkwi w nas samych, czekając, by się obudzić. I że choć droga może być trudna, nagroda w postaci zdobycia samego siebie jest najcenniejszym zwycięstwem, jakie można osiągnąć. Ta podróż nie dotyczyła tylko utraty wagi ani zdobycia wytrzymałości fizycznej. Chodziło o ponowne odkrycie radości życia, o odwagę do zmiany i wiarę, że życie zawsze może być czymś więcej, niż sobie wyobrażamy. Jeśli jest coś, co chciałabym przekazać jako przesłanie, to to, że nigdy nie jest za późno, by zacząć, by spróbować jeszcze raz i przede wszystkim, by uwierzyć, że jesteśmy zdolni do znacznie więcej, niż nam się wydaje. Każdy krok, choćby najmniejszy, to zwycięstwo. I każde zwycięstwo prowadzi nas ku drodze do samopoznania i siły, która czyni nas niezwyciężonymi.